Siemanko, jestem BlindGhost i witam was w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem, jak widzicie na ekranie, jest Trovik. Trovik, ponieważ w Trowie jest, znaczy dodali nową rzecz, czyli kolejny smok do skraftowania z Chaos Chestów, znaczy Chaos Core'ów, bo jeszcze Chaos Core'owego smoka nie było. Więc to była jakby kwestia czasu, aż w końcu dodadzą smoka za Chaos Core'y. No i cóż, mamy też takiego mini questa chyba, z tego co widzę, bo dopiero co wbiłem. Jak widzicie, hub też się zmienił na zimowo-świąteczny, więc tutaj wszystko się troszeczkę pozmieniało i mamy tutaj tego ziomka od questa. Aha, okej. I po prostu mamy z nim zagadać i teraz mamy jakieś tutaj zadania. Deliver a pizza to Corruption in Light Den. P, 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 train to deliver pizza to someone named Corruption, the hub. Find them. Aha, czyli po prostu mam chyba iść do tego smoka. Smok, jeśli nie wiecie, jest tam, gdzie Luxion, czyli tutaj w tym miejscu. Schodzimy sobie tu. Jak widzicie, tutaj nic nie ma, ale on jest pod tym, czyli tutaj o, zaraz pod Luxionem i tutaj sobie możemy z nim zagadać. Dostajemy oczywiście Chaos Core. Aha, i to jest po prostu tyle, dobra. To jest po prostu cały ten questline. Dwa questyki, żeby nam pokazać, gdzie jest ten Corruption. I tutaj u niego mamy tak. Mamy Empowered Water Gemboxy za Chaos Core'y. Mamy Empowered Fire Gemboxy, mamy Empowered Air Gemboxy, Cosmic, Lustrous Gemboxy, Double Experience Potion, Bound Brilliance i oczywiście Chaos Dragon Egg Fragmenty. Jedyny problem, jaki jest właśnie z tym, to, że możemy kupić tylko jedną rzecz. Czyli no, możemy kupić tylko 10 rzeczy z tego. Czyli jeśli kupimy na przykład 10 fragmentów, to już nie możemy kupić tutaj tych boksów albo tych potek. Więc jeśli kupię na przykład o, to zmniejsza się tutaj to na każdej rzeczy, którą mogę kupić. Więc tutaj jest takie ograniczenie, żeby po prostu pewnie nie wydać wszystkich Chaos Core'ów od razu, nie, na wszystko. Bo tak to każdy by sobie kupił, kurde, na przykład na pewno Lustrous Gemboxy, ludzie by kupili. Co do Empowered Gemboxów, no to nie wiem, to tego raczej bym nie kupywał. No chyba, że komuś czegoś brakuje, chociaż 15 Chaos Core'ów za jednego boksa, no to nie wiem, nie wiem. Albo na przykład 25 za Lustrous Gemboxa, no to Trochę drogo, nie? Ale dobra, ja oczywiście kupuję fragmenty. No i tyle. Więcej nie mogę kupić, ale za to mam 10 fragmentów i cóż, zobaczmy, ile ogólnie kosztuje ten smok do skraftowania, więc chodźmy sobie tutaj do Dragon Crucible'a, który gdzieś tutaj powinien być. Tam jest. Tam jest Dragon Crucible po drugiej stronie i zobaczmy sobie crafting i jakie ma koszty. On jest tutaj Fragments Dragon i jest tutaj, czyli Charles the Chaos Dragon. I mamy tak, 300 Dragon Coinów, no to tak standardowo w sumie, nie? 300 Dragon Coinów, każdy smok kosztuje 300. Flux 25 tysięcy, czyli też standardowo. No to tutaj też 75 Chaos Chestów, no to no trochę dużo, co nie? Jeśli ktoś nie zbiera, no to jest trochę w dupie, ale w sumie i tak musimy czekać na te fragmenty, więc w sumie jak codziennie się farmi właśnie jakieś dungeony czy coś, to trochę tych chaos chestów dropi, więc w sumie pewnie można je na spokojnie wyfarmić. No i oczywiście tutaj fragmenty, czyli 50 fragmentów. Teraz pytanie tylko, czy fragmenty można kupić daily, czy codziennie można kupić po 10, czy co tydzień. Tutaj zobaczymy oczywiście jutro, czy będzie można kupić. No ale jeśli można kupić co tydzień, no to trochę lipa wtedy, nie? Chyba że to będzie, chyba że ten Corruption też będzie, kurde, tak jak Luxion, czyli tak będą się po prostu zmieniać, że znaczy no wiadomo, nie, że ten tydzień będzie Luxion, a na następny będzie Corruption, nie? Także tutaj nie wiadomo, nie? Jak tutaj będzie to właśnie ten Corruption działał. No ale i tak te 50 fragmentów trzeba u niego kupić, więc no jeśli ktoś ma Chaos Core, no to i tak musi czekać, i tak musi czekać. Od razu tego smoka się nie skraftuje. Na przykład ja mam, kurde, ile tam tych Chaos Core'ów?
No, mam 867. No i co z tego, że mam 867, jak i tak wszystkich fragmentów od razu kupić nie mogę, co nie, więc oczywiście jeszcze brakuje mi Chaos Coinów, ale, znaczy Dragon Coinów, ale to tam nie problem, nie? Niedługo jest poniedziałek, więc sobie 25 kolejnych Dragon Coinów wyciągnę z Toma. W sumie jeszcze tutaj mam Dragon Hoard Deposition i tutaj też mam 15 Chaos, znaczy Dragon Coinów, więc tutaj w sumie też mogę to zrobić. I kolejne coiny wpadną. Więc tak trzeba będzie jakoś tutaj to sobie wyfarmić te coiny. Co do Chaos Chestów, no to tam wiadomo, jak się będzie farmić codziennie, no to tam powoli się te 75 zbierze. Także no, tak wygląda nowy smok. Znaczy, no w sumie tak wygląda. Znaczy no w sumie tak wygląda, bo mamy go tutaj, nie? Mamy go tu na dole. Więc w sumie wiemy, jak będzie wyglądał ten smok. Więc no w sumie no nie wygląda tak źle. No widać, że to jest smok zrobiony przez deweloperów, nie? A nie przez moderów. <laughs> Także tutaj no ewidentnie widać, że to nie jest, że to jest smok przez deweloperów zrobiony. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie? Że to jest przez deweloperów robione, ale możemy tutaj gdzieś zobaczyć na pewno. Tak, to jest deweloperski smok, bo nie ma nigdzie podpisanego imienia, znaczy niku osoby, która go zrobiła. Tak na przykład tutaj, Designed by Skyrider, co nie? Tutaj każda rzecz, jeśli ktoś ją zrobił, to jest podpisana. A tutaj nie ma, to znaczy, że ten smok jest zrobiony przez deweloperów. Czyli wygląda jak wygląda. <laughs> Bez jakichś nie, szału nie ma, dupy nie urywa, jak to mówią, nie? Także no, tak to właśnie wygląda, nowy smoczek. No, w sumie spoko, nie? A w ogóle jakie statystyki ma ten smok? Tak z ciekawości jeszcze. Chaos. Zobaczmy, jakie statystyki daje ten smok. 1% do critical hita, 50 lighta. Uuu. Uuu. Chyba pierwszy smok, który daje lighta. A to ciekawe. I 50 Magic Finda standardowo, co nie?
Ale no, to jest kurde pierwszy smok, który daje light. Very, very interesting. Bo tak to każdy daje jakieś inne statystyki, co nie? Jakiegoś właśnie tutaj health regeneration, albo psychical damage, magic damage, po prostu, albo damage po prostu jakiś tam do healtha, no critical hit, critical damage, coś takiego. A tutaj kurde jest w końcu light, nie? Znaczy no, dużo tego lighta nie ma, bo tylko 50. No ale zawsze, nie? Zawsze coś. Także no, pierwszy smok, który daje light, no i w końcu coś, kurde, w końcu coś się dzieje w tym Trove'ie, nie? Może nie jest to jakieś duże, ale no w końcu coś, kurde, to dodali jakiegoś smoka, coś nowego, coś do wyfarmienia, nie? Zresztą tak to jest, kurde, znaczy no to nie jest do wyfarmienia, bo to jest tylko jakby czekanie, aż będzie dostępny kolejne fragmenty do kupienia. <laughs> Więc w sumie tylko czekanie tutaj jest. Ale dobra, chodźmy do klubu.
Ogólnie to tak jeszcze napomknę, tak jeśli chcecie do klubu, no to tam wiecie, tam
dajcie znać, nie, Oczywiście tam klub to tam, wiecie, tam no, nie ma dużo rzeczy, bo klub to jest taki, no wiecie, to jest taki klubik, aby tylko był, nie?
to tam zaproszę, nie.
Taki dla osób takich casualowych raczej, tak, a se troszeczkę dzisiaj pogram, nie? A dzisiaj może nie. Tak, wiecie, taki trochę dla ludzi, którzy wbijają, kiedy coś się dzieje, nie? Nie, że musicie cały czas grać, tylko po prostu wbijacie, kiedy chcecie i nikt was tutaj nie wywali, jeśli nie będziecie grać, nie? Także taki klubik, jeśli chcecie dołączyć, no to tam wiecie, tam na PW gdzieś na Discordzie, czy na przykład na Trove'ie. Chociaż wolałbym raczej na Discordzie, bo na Discordzie siedzę, a na Trove'ie tak trochę mniej. Chociaż teraz chyba będę musiał wyfarmić te Chaos Chesty, żeby tego smoka zrobić i Dragon Coiny, więc pewnie troszeczkę częściej teraz będę siedział. No ale dobra. Pokazałem to, co mogłem, tyle ile mogłem. I cóż, nowy smoczek, także trzeba będzie farmić. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Na razie trzymajcie się i do następnego odcinka.